No dzień dobry. No, to dawno się nie widzieliśmy, no ale coś trzeba w końcu nagrać i nawet mam gimbala. Otóż słuchajcie, zimowla jest w pełni. Wczoraj byłem na pasiece, bo przyjechałem w końcu po chyba półtora miesiąca. Ja wiem, że powinienem to trochę bardziej skontrolować, jeszcze i wylotki oczyścić, jak opadł śnieg, no ale byłem pieruńsko chory przez miesiąc cały. Nadal zresztą pewnie słyszycie, że tak mówię gardłowo, no ale mniejsza z tym. Słuchajcie, zimowla jest w pełni, więc przełączam się na przednią kamerę i zobaczycie, jak to wygląda. I teraz tak, e, wszystkie ule z wyjątkiem tam jednego niestety, e, znaczy niestety, no wszystkie żyją i jest ok, z wyjątkiem tego jednego tam e, pukałem, co zaraz pokażę, jak się sprawdza, jak ja sprawdzam, czy żyją e, pszczółki. No i z wyjątkiem tego jednego wszystko było ok. Nie, ogólnie tak. Jak widzicie, ja zasłaniam wylotki folią i problematyczne o tyle było, że przez to, że byłem chory tyle, to nie mogłem wpaść na pasiekę i te wylotki jakby poszerzyć, a przypominam, że w styrodurach zimujemy, a przynajmniej staramy się zimować z wylotkami otwartymi na fulla, nie? Żeby ta cyrkulacja powietrza była jak najlepsza, bo przypominam, że, że co? Że w zimę tak naprawdę temperatura nie zabija stricte pszczół, to znaczy tak, ale największym problemem jest wilgoć, bo ogólnie nie ma problemu z tym, że jest zimno, bo pszczoły się zbiją w kupę, jak jest tych pszczół wystarczająco, zbiją się w kłąb i jest ok, nie? Ale jak dojdzie wilgoć, a pszczoły mega dużo wilgoci jakby generują, no weźcie pod uwagę, że przez zimę jedzą cały praktycznie pokarm, co im daliśmy, no. Znaczy, no cały, no tam zostaje, z reguły dwie ramki pokarmu zostaje na wiosnę, no ale mimo wszystko tam dziesięć kilo wpierdolą, <laughs> że tak powiem. No i weźcie dziesięć kilo, to wiecie ile to jest wody? No mega dużo przy spalaniu tego, te, tego cukru. Mm, więc no trzeba odprowadzać, odprowadzać yy, te, odprowadzać te skrobliny yy, przez dobrą wentylację po prostu. Ja mam wentylację, mam uchylone lekko mm, te maty, z, z ty, nie z te maty, jak to się nazywa? Mm, maty, no od ekogroszku, czy tam ekogroszku, te plastikowe worki, nie? Bo ja to, to stosuję jako zatwór. Mam to uchylone, jak widzicie. I tamtędy wyparowywuje woda przez te, przez te wylotki i bądźmy szczerzy, te daszki no, nie są najlepiej, najle-, najtrwalsze, więc pszczoły część, częściowo je zgryzały. Powinienem chyba ten mocniejszy styrodur wykorzystywać, a nie ten, ten środkowy tak naprawdę, widzicie. To nie jest mysz, to nie jest nic, to jest generalnie pszczoła. Sobie zgryzła w sezonie, no. <laughs> Pomimo tej maty, ześrutowała tą matę, jak mam przykryte. No i później właziła górą, nie? Ty, tyle tej pszczoły było, więc pomyślę teraz, o ile nie będę kupował po prostu uli już, już gotowych na refundację, jak będę chciał zrobić sobie ule, to prawdopodobnie będę jeszcze myślał o dodatkowych wylotkach po bokach. No co też będzie, yy, co w sezonie tak naprawdę tak się robi, że pszczoły wchodzą do ula paroma wejściami, jak tej pszczoły jest dużo, ale no ale to nie jest odcinek jakby stricte techniczny o budowie ula. Drewniaki no, się sprawdzają, jak to drewniaki. Styropiany, pszczoły wszystkie żyją z wyjątkiem tego jednego, ale zaraz teraz słuchajcie. No nie usłyszycie niestety, bo rok temu też próbowałem chyba <laughs> nagrać taki film, że nagrałem taki film, a jak sprawdzić. I to jest tak, ten ul właśnie te... Oj, czekajcie. Ten ul to jest ten ul, który niestety nie dawał odgłosu, ale to co robimy, żeby pszczoły usłyszeć, to zbliżamy się do wylotka, nadkładamy ucho i stukamy, coś takiego. I jeśli słyszymy takie brzdęknięcie, to znaczy, że pszczoły są jak najbardziej. No słyszycie, te, słyszycie taki no szelest. Jak jest cicho na pasiece, to, na, to, to, to usłyszycie takiej, w zależności od tego, gdzie pszczoły się uwiązały, bo <clears throat> to jest tak, jak pszczoły się uwiązały na samym początku z przodu, to jest spoko, to, to usłyszycie mocne brzęczenie, a w momencie, który się uwiązały z tyłu, no to faktycznie to brzęczenie może być taki szum, taki, taki jednostajny szum, może być trochę mniejszy. Ale wyczuję, no jeśli przyłożycie ucho do wylotka, to sto procent go usłyszycie, jeśli pszczoły są żywe. Jeśli nie, no to, <laughs> no to będzie efekt taki jak tutaj. Oczywiście ul bym wtedy, jak nie słyszę brzdęku, to normalnie bym otworzył ten ul, ale no jak widzicie, mam tutaj taki wichajster na myszy. No i wygląda na to, że się sprawdza, bo nigdzie generalnie yy, nie było... O, tam nawet pszczoła jakaś wyleciała się oblecieć. Um, e, nigdzie generalnie nie było e, myszy, a przynajmniej tak mi się wydaje. To znaczy siatka była, e, siatka była e, jakby nienaruszona.
Siatka była nienaruszona, a mm, tylko w jednym, w jednym, w jednym jakby segmencie ja przetarłem, no ale, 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 ale to spoko. Ehm, tak czy siak. Ehm, siatka generalnie robi robotę. Szczerze, kupa jest roboty z zakładaniem tego, nie? Ale wydaje mi się, że żadnej myszy nigdzie nie, nie uświadczę. A dlaczego tak twierdzę? Bo jak wczoraj, e, wczoraj wykładałem, e, wykładałem tę folię, no to jakby to było dosłownie na jedną, no, no wiecie, jak się za, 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 za ten robi zatwory na, na jesień, żeby nie, pod, nie podbierały, nie było rabunków, tak? No to tam by mysz się nie zmieściła, przez coś takiego by musiała wygryźć. I na początku myślałem, że mam mysz przez coś takiego, jak tutaj widzicie. Ale to prawdopodobnie to nie był, to, to, to nie jest mysz, bo włożyłem pręt, prze, jeszcze jak stukałem, to włożyłem taki pręt metalowy, przejechałem trochę po dennicy i normalnie mysz bym słyszał, że w ulu robi bum bum bum. A nie robiła, więc zakładam, że zakładam, że no, tej myszy tam nie było. Co jeszcze? Oczywiście trutki na myszy wy, wyłożone pod takie miejsca pod, tym, pod tymi paletami. Wyłożyłem trutki tam, gdzie jest sucho, nie? Bo te trutki w paście, no niestety muszą mieć sucho, bo jak jest mokro, to no to się rozkładają, tak? A to o to chodzi, żeby mysz opierdzieliła to i zdechła. No niestety, takie są realia, albo pszczoły, albo myszy. No, jest, więc jest walka. Na tą chwilę wygląda na to, że wygrywam. Ale to jest tak naprawdę początek takiej właściwej zimowli, więc no, mamy jeszcze co najmniej dwa miesiące, no trzy miesiące w sumie. Trzy miesiące, bo połowa grudnia, styczeń, luty, no i połowa marca. Tego takiego w miarę spokoju na pasiece, więc, więc trzeba kontrolować. Przez to, że mam tą siatę, no to nie mogę otworzyć gdzieś tak klasycznie, jak otwierałem w połowie stycznia i sprawdzałem, jak wygląda zapas pokarmu, ale mm, dałem tu, tym razem dałem od cholery pokarmu. Każdy, każdy ul wchłonął, i oprócz podkarmiania rozwojowego, wchłonął jedno wiadro inwertu. Eee, tego z diamantu, więc e, to, no to, to, to małe wiadro, nie? Nie to duże, <laughs> to, to by był, nie wiem, to tego by nie pomieścił w ulu, więc e, no, e, więc raczej się o pokarm nie boję, chyba że był jakiś rabunek przez ten miesiąc, o jak mnie nie było i o tym nie wiedziałem, no to wtedy faktycznie może być cienko, ale raczej się nie, spo, nie spodziewam. Wiecie, odsunę się trochę, bo ja tak z tymi lotkami latam, widzę część pszczół czasami sobie wyleci, bo jest dzisiaj cieplej. Możliwe, że się oblecieć albo coś.
Nie wiem, ogólnie w Ostrowie zgnilec jest, no ja na szczęście nie mam, to znaczy nie miałem do tej pory, więc jest ok. Aczkolwiek no w Ostrowie podobno tabliczki wywieszają, to znaczy wywieszają, ja osobiście nie wiedziałem, ale miałem kontrolę też z Sanepid, z powiatowego, tą standardową do sprzedaży bezpośredniej i mówili, że w razie czego to trzeba zgłosić oczywiście, no bo trzeba zgłosić i tam refundacje są za za, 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 za co? No za ule, gdzie faktycznie ten zgnilec wystąpił, no bo faktycznie to jest choroba pieruńska. Znaczy, no zgłasz, zgłaszać trzeba, o, wypadło mi. A właśnie, trutka taka, nie? Te trutki stosuję, wypadła mi z tego. Eee, dobra, eee, no zgłaszać trzeba, ale wiecie, no szkoda mimo wszystko tych pszczół, tak? Ja słyszałem różne historie pszczelarzy o zgnilcu, że nawet wylicz, wyleczyli tego zgnilca. No bo, znaczy, powiem tak, no prawo jest takie, że trzeba zgłaszać. Ja na szczęście nie miałem jeszcze, nie miałem jeszcze takiej, e, takiej sytuacji i obym nie miał. No ale nie wiem, czy czasami cała pasieka wtedy nie idzie, tak? Jak cała pasieka idzie, jak jest zgnilec, no to wiecie, to, to, okej, refundację dostaniecie, ale refundacja to jest refundacja, a pasiekę, no po prostu już po pierwsze szkoda pszczół. Jeśli całą pasiekę się likwiduje, bo szczerze powiedziawszy nie pamiętam, mocno nie pamiętam, różne, od pszczelarzy różnie słyszałem, a ja sam tego nie sprawdziłem. Um, pewnie dlatego, że mi sytuacja nie dotyczyła, czy, czy kasuje się całą pasiekę daną, gdzie wystąpił zgnilec, czy tylko ten ul. E, jeśli całą pasiekę, no to cholera jasna, no to wiecie. To, że dostaniecie refundację, to no spoko, ale no szkoda pszczół i szkoda tej roboty, bo pszczoły się kupi niby, ale to już nie są te same pszczoły, co na pasiece, moim zdaniem, nie? Więc trochę słabo. Eee, no i tyle. A jeśli jeden ul, no to i tak szkoda. No, moim zdaniem powinno, powinno się odkryć jakieś leki na to i tyle. No ale na tą chwilę takich leków, a przynajmniej nie wiem, żeby były stricte takie renomowane, że faktycznie aplikujecie i ul jest zdrowy, więc no jednak te pszczoły trzeba e, zagazować najczęściej i spalić. No tyle fajnie, że jest refundacja z tego, ale to mówię, to ma średnie, średnie pocieszenie. Oby nigdy mi się nie trafiło, tak? Oby. No pewnie w historii kiedyś mi się trafi, niestety, i wtedy będę musiał, no nie, no zgłoszę, no bo wiecie, no jednak prawo to prawo. No i tyle. E, ale na tę chwilę jest ok. Siatka jeszcze raz zdaje robotę, z wyjątkiem tego przetarcia, które będę musiał, wczoraj przetarłem, jak e, wyciągałem tę folię, więc na, i było już ciemno, więc teraz zaraz idę po trytytki i to naprawię. Jeszcze opukam jeden ul, gdzie czy takie brzęczenie było z tyłu, e, dla pewności.
Jak jest jasno. No i tyle. Słuchajcie, dawno filmików nie było, ale to dlatego, że chory byłem i kupę miałem roboty z in vitro. Zresztą zobaczycie, mam nadzieję niebawem, bo wrzucę filmik, jak wygląda status laboratorium. Pojawią się rzeczy już na sprzedaż tak naprawdę z tego laboratorium, więc zapraszam o tą część roślinną, co mnie ogląda, ludzi. Znaczy tą część rośliniarzy, a nie roślinną. Nie? No nie, nieważne, tak czy siak, słuchajcie, no, no, no jest okej, no. Na tą, na tą chwilę jest bardzo dobrze, bym powiedział. Z wyjątkiem tego jednego, ale tutaj się spodziewałem, bo to był ten ul łączony tak trochę na doczepkę i szczerze i, no, no, liczyłem na to, że podoła, ale brałem poprawkę, że może być nieciekawie, może go jeszcze wyrabowały pszczoły do tego czasu, nie wiem. Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądnięcie, trzymajcie się, do następnego, cześć.